Witam bardzo serdecznie. Maciek, zdalny obserwator. Właśnie wracam z pracy. Jest nadal jedenastego września dwa tysiące dwudziestego roku. I sobie jadę i postanowiłem nagrać dla Was kolejny materiał. A mówię, że ten, że, że ponownie, ale to, to nie. Ja nagrywam ponownie ten sam materiał, ponieważ e, przez całe osiem godzin, kiedy tam się zajmowałem tym, się, czym się zajmowałem, myślałem o tym, myślałem o tym, jak to przekazać. Po prostu jest tak. E, ja wam dzisiaj opowiem bajkę, mm, albo może nawet nie tyle bajkę, co osnowę, albo tak, osnowę mojej powieści, którą zamierzam napisać. Podzielę się z wami po prostu pomysłem na książkę i mi powiecie, czy... A, widzieliście, to jest właśnie to. Um, opowiem wam, jak, co planuję napisać. No i zobaczycie, czy, czy to w ogóle się kupy trzyma. E, bo materiał poprzedni miał być tego rodzaju, że e, wiecie, przychodzi facet do lekarza i tak: panie doktorze, bo ja muszę się zapytać, bo mojemu koledze e, wyskoczyły takie wypryski i on nie wie, czy ma żonie powiedzieć, czy to poważne, albo coś. I lekarz mówi: dobrze, ja wypiszę panu penicylinę i sobie tam pan czymś posmaruje, nie? Więc taki miał być materiał, ale w związku z tym, że było to zbyt zagmatwane, to ja wam dzisiaj opowiem książkę. To jest to historia takiego małego kraju gdzieś w Afryce Środkowej, albo Północnej, albo Południowej. Kraj się nazywa Moczambik. Moczambik od tego, że jego nazwa, przynajmniej angielskojęzyczna, kojarzyła się ludziom no z moczem. Nazywał się Urine It, czyli urine to jest mocz po angielsku, ale jak się rozłoży inaczej akcent, to jest you are in it, czyli ty w tym tkwisz. I taka była nazwa angielska tego kraju, a e, jego naukowcy, którzy, jak to naukowcy, zawsze się mylą i zawsze powodują zamieszanie i oszukują, bo dlaczego nie można by było oszukiwać? Naukowcy są to kapłani e, nauki zwanej scjentyzmem, nie scjentologią, tylko scjentyzmem, czyli wyznaw, ślepym wyznawaniem tego, co powiedzą naukowcy, jak kapłani egipscy. No i był ten kraj, ale on w sumie <clears throat> błędnie ten urine był błędnie tłumaczony przez naukowców na Moczambik. Natomiast mieszkańcy od kilkudziesięciu lat zaczęli się orientować, że coś jest nie tak i zaczęli nazywać swój kraj po swojsku Urongwaj.
Urągwaj, bo to wszystko, co się w nim działo, zaczynało powoli urągać zdrowemu rozsądkowi, dobremu smakowi, przyzwoitości, no i wszystkiemu, co tylko jest dobre. Mieszkańcy sobie mieszkali w tym kraju, e, wybierali co kilka lat sobie ludzi, żeby zarządzali krajem w ich imieniu. Ale zapomnieli w sumie, po co wybierają tych ludzi, a ci ludzie, którzy zostali wybrani, zaczęli się przyzwyczajać do tego, że już tam są i postanowili zmienić narrację i nie mówili już, że oni tam są po to, żeby zarządzać w imieniu swoich wyborców, tylko żeby zarządzać wyborcami. I powoli im soduwa zaczęła uderzać do głowy i robili różne dziwne rzeczy. No bo skoro można, to dlaczego tego nie robić? Robili rozmaite rzeczy, rozmaite, a naród biedny, mieszkańcy tego kraju, w większości jednokolorowi. Nawet nie wiem, jaki tam panował kolor w tym Urągwaju, ale oprócz tych była jakaś grupa tam innych, w innych kolorach i wszystkim ogólnie żyło się dobrze i w harmonii. Była też, była też grupa przedstawicieli e, tak zwanego wyznania handlowego i oni też się czuli dobrze w tym kraju. Nawet za dobrze się czuli, bo przejęli kontrolę albo osobiście, albo pośrednio nad tymi, którzy zarządzali krajem w imieniu wyborców. No i doszło do tego, że a, i ludzie, którzy tam mieszkali, ciężko pracowali, jak to ludzie, bo kto nie pracuje, ten niech nie je, więc pracowali, żeby móc jeść, żeby utrzymać swoje dzieci, żeby, żeby jakoś funkcjonować. A ci, którzy zarządzali krajem, widzieli, że robią coraz głupsze rzeczy, coraz paskudniejsze, coraz bardziej plugawe, a ludzie zajęci zarabianiem pieniędzy, ciężką pracą na to, żeby utrzymać swoje rodziny, nie podnosili głowy. Z jednej strony byli zmęczeni, zmęczeni propagandą, z drugiej strony byli zmęczeni spłacaniem kredytów, w które ich ci, co rządzą, wkręcili, bo powiedzieli ludziom, że cokolwiek chcą mieć, to muszą mieć tu i teraz, że oszczędzanie jest głupie, że po co czekać na nowego, nie wiem co, na nowy pług, albo na nowy, nie wiem na co, na nowy telewizor, albo na nową kanapę. Po co czekać, skoro można to mieć od razu, a potem płacić za to pieniądze. I ludzie tak też robili, kupowali, cieszyli się przez tydzień czasu, a potem kleli, ee, kleli w żywy kamień, tak się mówi, Bo radość już minęła, a spłacać trzeba było latami. I ci ludzie byli cały czas uwiązani, cały czas edukacja, rozmaita edukacja, bo i edukacja w szkołach, i edukacja przez środki masowego przekazu wpajała im, że są mali, w sensie takim, no wiecie, małe ludki, że nic nie mogą, że ich rolą jest pracować i oddawać daninę, której było coraz więcej, że nie mają dyskutować, że nie mają podskakiwać, że wszystko jest dobrze i tak musi być. No i, i tak też było, że ten ludek stłamszony, z e, opuszczonymi głowami harował, a bandyci, którzy się w sumie dorwali do władzy, ograbiali ich ze wszystkiego, dosłownie ze wszystkiego. Ale żeby tego było mało, pomyśleli sobie e, ci bandyci, którzy doszli do władzy, którzy oszukali ludzi, bo powiedzieli im, że oni mają zarządzać społeczeństwem, a nie w imieniu społeczeństwa, pomyśleli tak: skoro już nam się udało tak tych ludzi stłamsić, tak tych ludzi zgnoić, to idźmy jeszcze dalej. Zróbmy z nich niewolników, ale tak, żeby oni tego nawet nie zauważyli. I wymyślili sobie, że gdzieś w Azji, a pamiętajcie, że to jest, to jest państwo afrykańskie, Urugwaj. Nie mylić z Urugwajem, bo Urugwaj jest państwem południowoamerykańskim. W Urugwaju poszła wieść, że gdzieś w Azji panuje straszna inwazja tygrysów. Tygrysy zjadają ludzi na potęgę. Ludzie patrzą, a tu nagle atakuje tygrys i nie ma ludzi. Stosy nawet nie trupów, tylko obgryzionych kości muszą się walać wszędzie. I pokazali nawet takie zdjęcia w telewizji biednemu ludowi, że trumny, że, że rozpacz, że tłumy w szpitalach i ludzie, ten biedny urugwajski ludek w to wszystko uwierzył. Ale powiedzieli również, że tygrysy się rozprzestrzeniły i krążą teraz po Urugwaju, po opłotkach, że nikt nie wie, gdzie te tygrysy są, nikt ich nie widział, ale one na pewno są i zagrażają obywatelom Urugwaju. I wymyślili, znaczy wymyślili, powiedzieli ludziom, że z tymi tygrysami to jest tak, że one nie są takie, że to nie są takie zwyczajne tygrysy, tylko to są takie tygrysy trochę skrzyżowane z piraniami e, i z nietoperzami, ale ich Właśnie, żeby się przed nimi ochronić, to trzeba uważać na dwie rzeczy. Nie pokazywać twarzy, bo tygrysy bardzo lubią atakować tych, którzy mają nos, usta i, i właśnie atakują od tej strony, a poza tym atakują ludzi w grupach większych niż jeden, bo jeden to nie jest grupa, ale jak już dwie osoby są blisko siebie w odległości mniejszej niż metr, czy tam nie, mniejszej niż dwa metry, a metr to już tak wyjątkowo, to one wtedy atakują. A jak się duża grupa ludzi zbierze, to one po prostu wrzucają się, te tygrysy, całymi chmarami, jest ich tak gęsto, że w powietrzu, że ich nie widać i one po prostu sieją spustoszenie. Tak więc jedyny sposób na to, żeby nie dać się zaatakować tygrysom, jest nosić coś na twarzy i nie zbliżać się do siebie, w ogóle niczego nie dotykać, bo te tygrysy to takie są, że one wszystko wywęszą i wszędzie za tym, co dotknęliśmy i nam, jak mamy na rękach coś, co dotknęliśmy, to one po prostu nie mają zmiłowania. I wprowadzono nakaz, żeby ratować społeczeństwo, wprowadzono nakaz noszenia masek afrykańskich wszystkim. I dorośli, i dzieci, i chorzy, i zdrowi. Wszyscy mieli nosić maski, żeby się chronić przed tymi fantastycznymi, tfu, okropnymi, fantastyczne, bo to z fantazji, e, okropnymi tygrysami, które się w dziwny sposób znalazły w Afryce. A jak mówi Monty Python, przecież w Afryce nie ma tygrysów. I chyba Monty Python miał rację. Co więcej, postanowiono iść jeszcze dalej, żeby chronić przerażone tygrysami społeczeństwo i zabroniono ludziom wychodzić na ulicę. No bo gdzież, gdzież by e, przecież w domu tygrysy nie zaatakują. Więc nie wychodźcie na ulicę i ograniczajcie czas ekspozycji, jeżeli już musicie wychodzić i ryzykować życiem, ale ratujmy życia, bo takie są hasła w tym, tym ratujmy życie, nie wychodźmy na ulicę, nie podróżujmy, bo to wszystko. Ale jeżeli już musicie wychodzić, na przykład pobiegać albo poćwiczyć, to tylko na godzinę dziennie. Reszta już jest nielegalna. I ludzie to wszystko kupili, bo dlaczego nie mają wierzyć i ufać swojej władzy, którą sami wybrali? Przecież nie może być tak, że władza działa przeciwko swoim ludziom. No, na przykład tam z małymi wyjątkami, na przykład w czasie wojny w Jugosławii był tam jakiś tam Miloszewicz, jeszcze inni. No, swoi jak swoi, ale to było jedno państwo w sumie, nie? Więc jakby tutaj pewien wyjątek był, ale oni o tym zapomnieli.
I tak to się działo, ten ludek stłamszony, wymyślano mu coraz to nowsze, coraz to nowsze obostrzenia, coraz to nowsze zarządzenia, nawet przeforsowano ustawę, że policjant albo urzędnik państwowy, albo każdy inny, jak weźmie i zastrzeli człowieka, który będzie podobny do tygrysa, to nie popełnia przestępstwa, albo będzie stanowił zagrożenie takie podobne jak tygrys, nie popełnia przestępstwa. I ludzie po prostu byli jak te kaczki na odstrzał w tym całym um, no, Moczambiku. I tak się działo, ale pewna grupa ludzi, nie wiem, czy dlatego, że nie myła zębów fluorem, a może się lepiej odżywiała, mniej Roundupu mieli w żywności, bo nie jedli chlebka, no nieważne. Yy, może byli weganami, a może byli mięsożercami typowymi, takimi stuprocentowymi, wszystko jedno, ale zaczęły się, zaczęli ludzie się zastanawiać, o co tutaj tak naprawdę chodzi. Nie wolno wychodzić z domu, a jak wychodzimy z domu, to na godzinę? Czy wam to nic nie przypomina? Zaczęli mówić między sobą. I ci, którzy właśnie zaczęli głośno myśleć, mówili, mnie to przypomina więzienie. Nie wolno wychodzić na dwór, ale tylko godzinę na spacerniak, żeby sobie pobiegać, pomachać hantlami albo przespacerować się w kółko. Hmm, ktoś inny powiedział noszenie masek, ale z jakiej racji my mamy nosić maski? Dlaczego my mamy być e, zamaskowani? Nikt tego nie chce, a wszyscy chodzą. I tak myśleli, myśleli i pomyśleli tak. Ktoś sobie przypomniał o tym Miloszewiczu z Jugosławii, o innych zbrodniarzach i powiedział tak, no przecież te wszystkie rzeczy, które nam nakazują robić, to wyczerpują znamiona zbrodni przeciw ludzkości. Hmm, ale kogoż tutaj komu się poskarżyć? Przecież rządowi nie można się poskarżyć, bo to on właśnie to wymyśla. I długo się zastanawiali, długo i wymyślili tak. Przecież jest Trybunał Karny w Hadze, Międzynarodowy Trybunał Karny, który zajmuje się między innymi sądzeniem zbrodniarzy, którzy dokonywali zbrodni przeciwko ludzkości. Jakby do tego podejść, żeby ktoś się w końcu nami, uciśnionymi ludźmi, zainteresował, bo przecież jeżeli będziemy ciągle się poddawać i ciągle będzie nowa presja i represje, to nas w końcu wykończą w diabły i ktoś inny przyjdzie do tego państwa I sobie zajmie puste tereny, bo przecież już tak bywało w historii, że władcy ściągali ludzi z innych rejonów świata, bo mieli puste tereny. Nieważne dlaczego mieli puste. Jedne były puste z takiego powodu, inne były z takiego, a przecież ziemia, która nie rodzi, ziemia, na której się nie pracuje, to jest ziemia nic nie warta dla władcy. Poza tym ktoś nas ciągle ograbia i robi to niby w majestacie prawa, ale głównie i zaczęli sobie ze sobą rozmawiać. Ale nie przez telefony, które mogły być podsłuchiwane, nie przez jakieś tam środki komunikacji elektronicznej. No tak rozmawiali, jak się dało i w końcu się zebrało ich dwadzieścia kilka tysięcy. Z tego, co pamiętam, to były dwadzieścia trzy tysiące. Taka, taka magiczna liczba, która mi się z czymś kojarzy. Z czym to się kojarzy dwadzieścia trzy tysiące? A, kojarzy mi się z ilością moich subskrybentów. Oczywiście e, wszystkie moje filmy to tam mają oglądalność pięć tysięcy, sześć, nie wiem dlaczego tak jest, ale dobre i to. pięć tysięcy nawet, gdyby nie dwadzieścia trzy tysiące, tylko pięć tysięcy, to już jest coś. Ale oni się skrzyknęli, bo odeszłem od tematu. Po co oni się skrzyknęli? Postanowili napisać pismo do Międzynarodowego Trybunału Karnego w Hadze. O, daleko Haga jest, bo gdzie Afryka, gdzie Urugwaj, Moczambik, a Haga, ale postanowili. Każdy z nich, jak już ustalony został wzór tego pisma, każdy z nich wziął sobie to pismo, podpisał, ale nie podpisał imieniem i nazwiskiem. Napis, tam w tym piśmie było opisane wszystkie zbrodnie z imienia i nazwiska tych, którzy te zbrodnie popełniali. I pod spodem i wyjaśnienie dlaczego, to było obszerne pismo, a pod spodem się podpisywał każdy pseudonimem i pisał tak: Wysoki Trybunale Karny w Hadze, podpisuję to pismo swoim pseudonimem, ponieważ boję się ujawnić swoje imię i nazwisko i adres, ponieważ boję się represji. Nie mam możliwości, żeby uciec przed represjami, jeżeli takie nastąpią, więc proszę o zrozumienie i proszę o ratunek. Co zrobił Trybunał Karny w Hadze i jakich użył metod, tego nie wiem, bo jeszcze tak daleko. A szajt, nie ma jak przejechać. I jeszcze tak daleko scenariusza swojej książki nie napisałem, jeszcze się nie zastanowiłem, ale podejrzewam, że ci, którzy w ogóle całą sytuację tam zaplanowali i sprowokowali ten ogólno um, urugwajowy i moczambicki e, protest, Dali znać prasie, że Międzynarodowy Trybunał Karny w Hadze otrzymał dwadzieścia trzy tysiące, dwadzieścia trzy tysiące listów. Każdy list był wysłany oddzielnie, to nie były jakieś bzdurne petycje, gdzie się wszyscy podpisują na jednej kartce. Wysłali i tak, tak też ktoś się nimi zainteresował. Może jeszcze, nie wiem jeszcze jak to będzie, ale może nie osiągnęli skutku, jaki chcieli, natomiast na pewno napsuli krwi swoim krwiopijcom. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie. Niedługo będzie e, mój blog odpalony. Na dole pod filmem tym i poprzednim będą do tego bloga będzie adres i różne inne rzeczy. Przeczytajcie sobie opisy. Kto dotrwał do końca, może mi przysłać gwiazdkę. Możecie, e, trzeba by się było policzyć kiedyś. E, możecie mi dawać dzisiaj łapki w dół tylko, albo tylko w górę, albo w ogóle nie dawać łapek. E, W każdym razie jakiś ślad od was by był fajny. Najlepiej, żeby było więcej łapek niż wyświetleń. To znaczy wtedy bym wiedział, ile tak naprawdę osób mnie ogląda, bo nie mam bladego pojęcia. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie. Mam nadzieję, że bajka była ciekawa. E, jak ją rozwinę i napiszę kiedyś, razem z happy endem, mam nadzieję, to będzie gruba księga. Wszystkiego dobrego, niech żyje Polska, niech żyjemy my, niech żyjemy my, suwereni.
Find someone to share the good times with. People like you. They love.